Witam was w kolejnym odcinku z naszej ukochanej serii Pół Życie. Um, jesteśmy w miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy. Tak więc w tym dziwnej, tej dziwnie przechowalni. I z tego, co się ogarnąłem, chyba muszę iść tu. <laughs> Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. I mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Dobra. Spróbuj tu wskoczyć. Cały czas was... Cały czas was przepraszam za mojego kota, który jest tutaj dzisiaj jakiś taki, że nie taki. No ale co zrobisz? Jak możecie usłyszeć, aktualnie biega za myszką. No. Mnie coś szczeli. Nie mogę doskoczyć, nie? Może to ja właśnie, a może stąd raczej wątpię. Ta postać w ogóle ma dość upośledzone skakanie, szczerze mówiąc. Jakby, jaką to może mieć wysokość tak naprawdę? Tak, kurde. Bo ja nie jestem jakoś ultra wysportowany, a myślę, że dałbym sobie radę z tym, żeby to skoczyć tu. Czekaj. Nie no. No tam już raczej nie pójdę. A, bo tu można otworzyć. Kuźwa, kolejne. Kolejne tam są. Kolejne tam są. Dobra, więc tam chyba nie musiałem schodzić. Nie. Cholera. Czekaj, tam była apteczka. To pójdziemy z tej apteczki, co tam była.
Dobra. Coś tam podleczyliśmy. Ja podleczyłem, nie wiem. Ciekawość was też tak wkurza w sumie, jak ktoś mówi witam was na przykład na naszym kanale. Ej, hopie, przestań dokonywać zbrodni wojennych, to moja specjalność.
Don't shoot! I'm with the science team! With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
Świetnie.
I refuse to go another step.
Dobra, dobra, cio. Najważniejsze, opening. Hopie, opening robimy.
Whoa.
Weź uważaj bardziej. Mówię, bardzo dobra robota. Jestem dumny. Gratulacje. Tylko w to nie wpadnij. Myślałem, że w to wpadnie. Dając. Dobra. Hopie, czy oni się naprawdę cały czas to są miejsca, rzucają granat? Gdzie mój Mossberg? Skąd zniszczyły? Zdychaj. No i bardzo ładnie. Dobra, tego nie mogę rozwalić. Podoba mi się, że mój komputer z R T X-em laguje przy dwudziestoletniej grze. No, ale cóż. Idziemy dalej. Ja myślę tu przyszedł. Eee, karabinek jest P M X. Chyba P M X, no nie wiem co to jest. Za dużo amunicji. Dobra, idziemy. Nie mamy co czekać. Okej.
W sumie Half-Life to jest taka fundacja, znaczy Half-Life. Eee, Black Mesa to jest taka fundacja S C P dla biednych. Bym to powie-, bym tak nazwał. Ja nie wiem, co jest starsze, ale chyba, chyba Half-Life jest starszy od, ten, od fundacji. Dobra, było blisko. Nie powiecie mi, że nie. Dobra. Uwielbiam dokonywać zbrodni wojennych na terenach byłej Jugosławii. Ja bym zszedł od razu z strzelbą. Chłopie, ty dostałeś trzy headshoty w łeb. Co jak co, ale takie kaski to jeszcze nie istnieją. Nie, dobra, widzę, że nie ma sensu z tym. Mam lepszy pomysł. Dobra. Tu hopa od razu. Hopie! Hopie! <laughs> Ja do niego strzelam, a to nic. Let's go. Let's go. Zbrodnie wojenne same się nie dokonają. Był raz marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem, sypał pieprz do marmolady i do zupy mlecznej. Hej, a polejcie dalej, hej, ha, kielichy znieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Dobra, pięknie jest. Mhm. Mogę tu zeskoczyć? Aha, bo ja już tu chyba byłem. Nie? To za miejsce. Ale nie. Mogę. Zdychaj. Aha. Aha. Pięć godzin później.
A failure.
No.
Dobra. Idziemy sobie teraz do tej windy. I jedziemy dokonywać kolejnych zbrodni wojennych. Ach, jest zbrodnie wojenne, czyli to, co ja lubię najbardziej. Nie wierzę, jesteśmy na zewnątrz. To jest. W Life Half-Life w ogóle się wychodzi na zewnątrz? Zdychaj. No ile tego jest? Czekaj, no ja bym tu... Jakieś helikoptery latają? Ojoj. Ojoj! Jak do was strzelać, żebyście umierali? Aha. To wszyscy? Nie wiem. Chyba tak. Nie? Głośno tu. Hm. O kurde, a co to? Ej, ej, bo ja dostaję. A oni tam stoją gdzieś, dobra. Ale piękna jakość tekstu. Ja dobra, nie będę się czepiał dwudziestoletniej gry. Ha, żartuję będę. Nie no, fajna gra jest ogólnie. Grafika też nie próbuje być realistyczna, będąc słaba. Co mi się pod... Ej, ja z tych helikopterów dostałem? No nie! Weź nawet nie pierdol, że ja znowu muszę z tymi... Jaraj. Ja kurwa?
Co jest? Granatami rzucają? Opie, ty żeś dostał właśnie z shotguna. Czemu ty żyjesz? Serio. Tu nie chcę... O. No nie chcę jeszcze schodzić. O. Dobra, poczekam sobie tu po prostu grzecznie. Nie chciałem tego <laughs> zrobić. Aha, nice i bro. To jest, oni granatami mogą rzucać. Dobre. Oż kuźwa. Dobra, chyba na chama po prostu było najlepiej w nich lecieć. Dobra, nie mam zamiaru powtarzać tej walki. Po prostu zapiszę sobie grę w tym momencie. Zamienia miasto w więzienie. Oblężenie. Dobra, czyli schodzimy z powrotem pod ziemię, spoko. Central. Tu? A, tu nic nie mam. Cholera, jakiś bunkier porąbany. A. O kur... Co jest? Okej. Szczerze nie spodziewałbym się, że w tak antycznej grze będą takie mechaniki. No nie, kolejny chcą mi zrzucić. No dawaj, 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 kurwa.
Jak on nie żył, zanim wyskoczył. Ta. I... Chciałbym mieć taki poziom kuloodporności jak oni. Dosłownie dostać pięćdziesiąt kul w odległości dwóch centymetrów i mieć to dosłownie w dupie. No zejść. Dobra, jeszcze. Nie tu. Gdzie, gdzie miałem pójść? No to chyba nie tu. To jest dla opcji.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here, beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever's left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us. Good luck.
Dziękuję. Powiedzmy, że go słuchałem. Teraz idziemy. Nie? Train to jest... Właśnie tu chyba miałem pójść, ale nie jestem pewien. A, dobra, idziemy tu. Nie mam osobiście pojęcia. Pogadają mnie te dźwięki Sentry, ale... Bo bym chciał zobaczyć wszystkie sekrety, nie? Aha. No to pójdę tam. Uuu. I sprint by się <laughs> przydał do łażenia po tych wentach. Bo tutaj byłem na tym dolnym. Teraz poszedłem do tego górnego, nie? Że się zawali podobno, szczerze mówiąc. To to nie jest ten... Aha, spoko.
No chyba da wywalić, ale... Pewnie. Nie wiem, że się da. Trzeba przyznać, że takie lokacje jak ta dodają klimatu do gry. Nie ma tylko koniecznych lokacji, są też, są też takie, które po prostu mają dawać klimat, nie? Ciekawe. Rzadko się takie coś spotyka w dzisiejszych grach. Hm. Cholera. Nie umiem robić odcinków po dwadzieścia minut, jak już mam dwadzieścia, nie, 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 nie dwadzieścia, dziewiętnaście minut nagrania, nie? O kur... Zrozumiałem taki labirynt zabójczy. Hm. To było, myślę, zajebiste. No i mogą trochę wysłać, co oni mówią, ale o jednego mniej. Zawsze coś. Ile sentry tu jest nastawione, nie? Ciekawe, jakby to było się znaleźć naprawdę w takiej sytuacji. Że... No dobra, jest drabina. E, strzelnica.
A, apteczka. <clears throat> Podoba mi się właśnie w tym Half-Life'ie to, że gdziekolwiek nie pójdziesz, masz tam jakieś sekrety, nie? Takie miejsca, które właśnie są robione tylko i wyłącznie po to, żeby dać klimatu, że, że to jest jakieś miejsce faktycznie. Czy ja czy w ogóle dobrze położyłem? Tam poszedłem tymi eventami. Hmm. Z pewnością nie jest to miejsce, w którym muszę być. Jezu. Ale mi grę ścina. Że tam miałem iść? To jest. Że, że tu może? Już właśnie zwiedziłem. Jakim cudem ja kurwa wpadł? Nie. Weź ty nawet nie pie... Aha. Dobra, to co się dowiedzieliśmy, to nam bierze. Uj. Już cholera, co jest z tymi eventami nie tak? Dobrze widzowie, jako iż muszę zastanowić, co mam zrobić. Um, myślę, że kończymy ten odcinek, tak się już trwa dwadzieścia minut, więc no. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.